Witam. Dostaliśmy prawo możliwości osądzania. Osądzania sytuacji, czy też tego, co jest najważniejsze, kogoś. Ale boimy się wewnętrznie osądzić siebie. To też krytyka Panny, która jest wewnątrz kosmogramu, przede wszystkim tyczy zewnętrza, a nie wewnętrza. Jak powinniśmy to definiować? To my musimy siebie przede wszystkim ocenić, żeby można było ocenić kogoś. To walka nasza wewnętrzna, która pozwoli na zrozumienie i wejście do następnego znaku wagi, która waga negocjuje. Ale już jesteśmy po fakcie zrozumienia siebie. Kiedy nie przejdziemy, mamy problem. Za każdym razem mamy walkę ognia i wody. Co zwycięży? Czy utoniemy w bezkresie myśli naszych i nie damy sobie rady ze swoją świadomością i zostaniemy dryfujący na oceanie rozpaczy, czy też spłonie i rozpali w nas ogień walki, którą musimy egzystencjalnie zwyciężyć. Do tego wszystkiego nam jest potrzebna przede wszystkim to, czego najbardziej się boimy. Świadomość i wiedza. Wiedza po to, żeby umieć rozważyć, gdzie jest dobro, gdzie zło. Nie możemy równać się z Najwyższym. Najwyższy zna wyrok, ale my tylko jego próbujemy, czy smakujemy, czy dotykamy. Co nam pozostanie? Będziemy wiedzieć, ale poprzez historię, a nie poprzez czas, jaki my ustawimy. My byśmy chcieli być zarówno ogniem i wodą, ale nie da się.
Neptun nam nie pomoże, mimo to, że jest po drugiej stronie naszej panny. Waga za chwilę Wenus twórcza da nam zezwolenie. Ale w wyniku kwinkunsu, którym jest panna w stosunku do ascendentu, jest problem. Czy będziemy szli od lwa wspaniałego i pychą załatwiać wszystko, czy też zamknięciem w swojej świadomości raka? Którym z zadań? Co będzie ważniejsze? Czy zwycięstwo mojej psychiki, czy mojej natury? Czy też jeszcze innego sposobu życia? Bo zodiak jest wszechogromny i można z każdej strony uderzyć. Lecz gdzie jest prawda? Chcesz oceniać i chcesz być, tylko nieoceniany. Najłatwiej jest tak. Więc wtedy, kiedy masz wiele w sobie pokory i też najważniejsza rzecz, wiedzy, bo wiedza jest nieodzowna. By umieć, ale tylko umieć, czy nauczyć się prognozować, bo bez prognozy nie poznasz, bo wyroki należą tylko do Twórcy, a, a jego wyroki są niezbadane i nie potrafisz i nie równaj się nigdy z nim. Ale naucz się jednej rzeczy, że ty odpowiadasz za siebie i nie bój się krytyki, bo kiedy jesteś mądry i władczy, wtedy się nie boisz i nie uciekasz z płonącego statku, bo co zwycięży?
Uważasz, że jest inaczej? Karma wtedy ci tego nie wybaczy. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii w ten nietypowy sposób, ale jednak astrologii, bo astrologia wymaga od nas przede wszystkim świadomości, świadomości postępu. Bo jeżeli są planety, które są w rzeczywistości i mają wpływ na nas, bo astrologia istnieje, odkąd istnieje tylko myśl ludzka, a nie możemy tego zgłębić od kiedy, ponieważ nie wiemy, czy czasami ta odległa Atlantyda jest faktem, czy tylko mitem. I też astrologia stoi nad tym samym problemem. Czy jest tylko oparta o mity, czy jest faktem, że jesteśmy, ale nie musimy być, jeżeli będziemy ją znać i wiedzieć, jak postępować, a nie poddać się działaniu, które jest po prostu niesamowicie proste, a jednak tak wspaniałe. I możemy wtedy dyskutować o naszej wewnętrznej mocy, myśli, świadomości i czego tylko zapragniesz. Do zobaczenia.